Cześć, właśnie odebraliśmy postery, które zrobiła Edyta Majewska. I to wydarzenie jest szczególne, bo inauguruje nasze Dni Solidarności z osobami z doświadczeniem kryzysu psychicznego, a tegoroczne hasło to bądź sobą, jestem z tobą. Zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w Marszu po Godność. On już o jedenastej trzydzieści wystartuje sprzed Kościoła Świętego Jerzego na Monte Cassino. Tam poprowadzi nas Rodriguez. Przyjdźcie, dajmy wszyscy solidarność, znak solidarności z osobami chorującymi psychicznie. Będą punkty informacyjne, to jest ważne, że będzie można podejść, porozmawiać, podzielić się swoją historią, ale także zapytać się, jak prosić o pomoc, gdzie jej szukać, podzielić się swoim doświadczeniem. Porady prawne, socjalne, ale także psychologiczne. Słuchajcie, na scenie mamy fantastyczny skład, bo Tomek Lipiński z Brygady Kryzys i z Tiltu z, przyłączył się do naszej kampanii. Będzie Lipi i Primitive Band, a także Andrzej Kędzierski, śpiewaczki Akademii Głosów Tradycji, on z repertuarem Osieckiej i Grechuty. Także na scenie będzie się bardzo dużo działo. O dwunastej, jak co roku, przejście przez symboliczne drzwi do tolerancji, a może akceptacji. E, przeciąganie liny, serce czy rozum, a my, słuchajcie, z Dawidem Wojtlewiczem zapraszamy na was, was na e, performance Geometrię życia, godność, akceptacja, tolerancja. I absolutny hit naszych spotkań, recepta na zdrowie, czyli możesz wypisać receptę dla siebie, dla kogoś innego em, i podzielić się z nią e, ze społecznością, z ludźmi. Jaka jest Twoja recepta na zdrowie? Co pozwala zachowywać dobry dobrostan, czy dobry stan psychiczny? Co powoduje, że czujemy się szczęśliwi? Zapraszamy na nasze stoiska. W tym roku mamy kilkunastu wystawców, koalicjantów. Zapraszamy, to może być pożyteczna, przyjemna, radosna obecność ósmego września na Molo w Sopocie. Zapraszamy serdecznie. Inauguracja Dni Solidarności z osobami doświadczającymi kryzysów psychicznych. Odmień swoją głowę kropka org, tam są wszystkie informacje. Zachodźcie, zachęcamy, pozdrawiamy, czekamy na Was.